Szczęść Boże, moi drodzy, święta już przed nami, a zdaje się, że będziemy musieli je przeżyć trochę inaczej niż zwykle, zatem wybaczcie, ale to będzie dość dłuższy wywód dzisiaj, bo chciałbym parę słów powiedzieć o tym naszym przygotowywaniu się do świąt właśnie przeżywanych bez liturgii, na odległości i będzie nam trudniej. No nie ma co się oszukiwać. Naruszone zostało coś, co jest nam bardzo drogie. Nie będziemy mogli uczestniczyć wspólnie w przeżywaniu liturgii Wielkiego Tygodnia. Już trochę ćwiczymy to w czasie Wielkiego Postu, nie mogąc uczestniczyć normalnie we mszach świętych. Przypominam jedną niezwykle istotną rzecz, bo też w internetach można wyczytać różne dziwne rzeczy. Mianowicie, nie zostaliśmy odcięci od sakramentu Najświętszej Eucharystii. Możemy przyjmować ten sakrament na sposób duchowy. I to jest sposób przyjęcia tego sakramentu. To jest niezwykle ważne. Sakrament to jest znak, za pomocą którego otrzymujemy Boże działanie, czyli łaskę. Teraz to Boże działanie może do nas przyjść także bez znaku. I na tym polega duchowe przyjmowanie sakramentów. Nauczanie o duchowym przyjmowaniu sakramentów sięga IV wieku świętego Ambrożego z Mediolanu. I sytuacji, kiedy katechumeni umierali bez chrztu. I wtedy święty Ambroży po śmierci swojego przyjaciela zwrócił uwagę na to, że Bóg wprawdzie wybrał sakramenty jako główny sposób swojego działania, to jednak nie ogranicza się do nich i nimi nie jest ograniczony. Zatem może zadziałać także tak samo, skutkując tą samą łaską poza sakramentami. Jeżeli człowiek tego bardzo pragnie, a nie ma dostępu do znaku sakramentalnego, nie ma dostępu do szafarza, to łaska może do niego przyjść, bo przychodzi do niego sam Bóg, który sprawia skutek sakramentu. I Kościół usystematyzował tę naukę potem w XIII wieku w nauczaniu świętego Tomasza z Akwinu, jednego z największych teologów Kościoła, a potem zawarł ją w nauczaniu takim bardzo uroczystym Soboru Trydenckiego, gdzie jest mowa zarówno o przyjmowaniu komunii duchowej, jak i o możliwości dostąpienia odpuszczenia poprzez żal doskonały, który jeżeli jest wzbudzony ze względu na miłość Boga, i zawiera w sobie pragnienie pojednania, pragnienie spowiedzi, to wtedy gładzi także grzechy ciężkie. Zatem na ten czas, kiedy nie mamy dostępu do znaków sakramentalnych, nie jesteśmy pozbawieni łaski Bożej, nie jesteśmy pozbawieni dostępu do łaski. Zatem dwie sprawy są kluczowe zupełnie. Gdyby ktoś popadł w grzech ciężki, może zadzwonić i umówić się na spowiedź, a może też wzbudzić w sobie akt żalu ze względu na miłość do Boga i wtedy jego grzechy będą odpuszczone, jeżeli będzie pragnął spowiedzi odbytej w pierwszym możliwym momencie, czyli po ustaniu stanu epidemii. I wtedy ten, kto otrzymał ten rodzaj odpuszczenia grzechów, może przyjąć także komunię duchową i będzie zjednoczony z Chrystusem. Nie dajcie sobie mącić w głowach przez różne inne nauczania, bo to jest nauczanie Kościoła katolickiego zdefiniowane na Soborze Trydenckim wstępnie i trwające aż do dzisiaj. Zatem nie bójcie się tego. Ta trudność, w której teraz jesteśmy, to nie jest pierwszy moment w Kościele, kiedy jest trudno i kiedy musimy sięgać do środków nadzwyczajnych. Kościół wypracował rozwiązania. Nie musimy wymyślać niczego ad hoc. Sięgamy do tego, co w tradycji już było gotowe. Zatem, jeżeli nie możemy uczestniczyć w sakramentach bezpośrednio, przyjmujemy je na sposób duchowy. Mamy do dyspozycji oczywiście środki komunikacji społecznej, które nam umożliwiają łączność ze sprawowaną Eucharystią. Staramy się, żeby transmisja mszy świętej codziennie była dostępna. Nie zawsze się to udaje ze względów technicznych, niestety. Mamy takie łącze z parafii internetowej, jakie mamy. Ale to będzie cały czas możliwe, jeżeli nie z naszej parafii, to z jakiegokolwiek innego miejsca. Zatem sytuacją optymalną jest to, że łączycie się duchowo ze sprawowaną gdzieś Eucharystią za pośrednictwem transmisji i wtedy w miejscu komunii przyjmujecie komunię duchową, wzbudzając pragnienie zjednoczenia z Chrystusem. To samo będzie dotyczyło okresu świątecznego, świąt paschalnych. Być może najlepszym sposobem podejścia akurat w tym roku i w tej sytuacji do przeżycia świąt będzie śledzenie transmisji z naszej katedry. Liturgia Triduum Paschalnego, która zaczyna się w czwartek wieczorem trwa w piątek i kończy się Wigilią Paschalną, najpełniej liturgicznie wychodzi wtedy, kiedy przewodniczy jej biskup. Oczywiście w tym roku ze względu na brak uczestnictwa wiernych ta liturgia i tak będzie okrojona do pewnego stopnia. Ale być może to jest okazja, żeby raz połączyć się bardzo mocno z biskupem i poczuć to, że jesteśmy diecezją. Jednak parafia to nie jest kościół lokalny. Kościołem lokalnym jest diecezja, naszym biskupem jest arcybiskup Wiktor. Kontakt z nim mamy na co dzień dość luźny, powiedzmy sobie. Być może warto Paschę w tym roku przeżyć w łączności z biskupem w sposób szczególny. To nam zaprocentuje potem świadomością tego, że jako parafia przynależymy do ciała diecezji. Bardzo zachęcam. Ja się postaram oczywiście, żeby transmisja Triduum Paschalnego była także od nas z kościoła i działała. Ciągle testujemy nowe rozwiązania, próbujemy poprawić jakość. Mam nadzieję, że to się uda. A jeżeli nie, to przynajmniej nagranie będzie nazajutrz dostępne, chociaż to nie jest dobre rozwiązanie. Ale tak jak powiedziałem, zachęcam bardzo do liturgii, do łączności z liturgią w katedrze. Nie będziemy święcić pokarmów w sobotę, zatem bardzo Was proszę, żebyście pobrali ze strony parafii, albo jest to też dostępne w parafialnej grupie na Facebooku, tekst domowego błogosławieństwa pokarmów i można ten tekst wykorzystać w niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego do pobłogosławienia sobie pokarmu w kościele domowym. Bardzo do tego zachęcam. Niech to będzie uroczyste. Pamiętajcie, nikt nam nie zabiera świąt. My możemy dalej świętować na przekór lękowi, na przekór temu wszystkiemu, co się działo, bo Chrystus zmartwychwstał. Nic nas od tego nie może oderwać. Od Jego miłości nikt nas nie może oderwać i nikt nas nie może jej pozbawić, chyba że sami poprzez grzech to zrobimy, że sami sobie włożymy żałobę na te święto. Oczywiście będziemy mieli dyskomfort tego, że nie uczestniczymy w liturgii, że nas nie ma w kościele. Ale nie możemy pomylić dyskomfortu z brakiem Boga. Bóg jest dostępny cały czas. Teraz poświęcenie pokarmów staje po waszej stronie, pobłogosławienie. Tak? Różnica oczywiście jest liturgiczna. Nie będziecie mogli przyjść do kościoła, nie będziecie mogli otrzymać tego, co zwyczajnie jest częścią przeżywania Wielkiego Tygodnia.
Pewną trudnością dla nas będzie także to, że nie będziemy mieli możliwości adorowania Chrystusa w Bożym Grobie. Nie przygotowujemy Bożych Grobów, nie przygotowujemy ciemnicy, właśnie ze względu na to, że nie zachęcamy was do przyjścia do kościoła. Okropnie to brzmi. Ale pozostańcie w domach, łączcie się duchowo z nami. Trzeba sobie zbudować w sercu kaplicę. Jezus wzywał nas do tego, żebyśmy modlili się do Ojca, który widzi w ukryciu. I teraz jest taki czas, że trzeba szczególnie na to się nastawić. Szczególnie na modlitwę do Ojca, który widzi w ukryciu. Zatem oczywiście Kościół pozostanie otwarty, ale jak będziecie przychodzić się pomodlić, sprawdzajcie, czy nie ma więcej niż 5 osób w środku. Jeżeli by było, poczekajcie. Drogę krzyżową najlepiej odprawić na zewnątrz kościoła, a nie w środku. Także ze względu na przewiew to jest po prostu bezpieczniejsze. I teraz święta liturgia to jest jeden wymiar życia parafii, ale pozostaje jeszcze kwestia tego, że te momenty odizolowania są trudne, zwłaszcza dla osób samotnych, starszych, które mają mniejsze możliwości poruszania się itd., itd. Bardzo, bardzo, bardzo Was proszę, abyście zadbali o swoich bliskich, o swoich sąsiadów. I to jest zadbanie podwójne, to znaczy pierwsze dotyczy oczywiście potrzeb codziennych. Zakupy, wyniesienie śmieci, wszystkie te rzeczy, które trzeba zrobić. Mam nadzieję, że już żeście się podogadywali z sąsiadami, z tymi, którzy potrzebują pomocy i że to już działa. Bardzo Wam za to dziękuję, jeżeli działa. Jeżeli nie, weźcie się za to, bo to jest teraz poważny obowiązek sumienia. Kolejna sprawa, zaraz po tym, jak ogarniemy potrzeby te podstawowe, to jest kwestia samotności. Izolacja sprawia, że ci, którzy są sami, czują się jeszcze bardziej samotni. Nie powinniśmy się spotykać, ale pozostają telefony. W związku z tym dogadajcie się z tymi osobami, którzy na przykład na klatce są same. Niech wam dadzą numer telefonu. Zadzwońcie od czasu do czasu. Niech one mają wasz numer, że jak poczują się samotne, niech dzwonią. Nasze numery znacie, my też jesteśmy od tego. Natomiast jak cała parafia zadzwoni do nas, to się nikt nie dodzwoni. Musimy to zrobić na zasadzie bliskości tej sąsiedzkiej, tej, która jest naszą codziennością. Tak jak żyjemy, tak się o siebie też troszczymy. To jest najskuteczniejsze.
Kolejna sprawa, która w tej chwili może jeszcze nie jest bardzo paląca, ale która może się zrobić paląca w ciągu najbliższych tygodni. Widać już, że wszystkie ograniczenia, którym jesteśmy poddani, prowadzą do poważnych ograniczeń w prowadzeniu biznesów. Już się zdarza, że ludzie tracą pracę, także nasi parafianie. I za chwilę możemy się znaleźć w sytuacji takiej, że trzeba będzie bardzo poważnie wspierać finansowo niektóre rodziny, które pozostaną prawie że bez środków do życia. Oczywiście będą pewnie jakieś programy pomocowe z rządu i tak dalej, i tak dalej. Ale nie możemy być obojętni pod tym względem. Zatem musimy się nastawić znowu na dwie sprawy. Po pierwsze, wrażliwość na potrzeby, to znaczy jeżeli zauważymy, że jakaś rodzina może być w tarapatach, usłyszymy o tym, a oni się wstydzą iść po pomoc, to sygnalizujemy to. Bardzo proszę, żebyście namawiali, żeby to zrobili sami, żeby się zgłosili do mnie. Pomożemy albo w wypełnieniu wniosków, jeżeli jakieś będą, bo czasami ludzie są w tym nieporadni, albo parafia z tych pieniędzy, które uda nam się pozbierać, będzie też pomagać. Następna sprawa to jest to, żeby można było pomagać. To oczywiście będą potrzebne na to środki. Parafia w kasie ma pewne zapasy, ale one nie będą niewyczerpane. W związku z tym, jeżeli ktoś z Was wie, że ma bezpieczeństwo finansowe na tyle, że może zadeklarować pewną kwotę miesięcznie wpłacaną na potrzeby takie właśnie, to bardzo proszę już w tej chwili o deklarację. Będziemy o te pieniądze prosić w miarę potrzeb, to znaczy nie wpłacajcie jeszcze nic, dlatego że chcemy na razie zabezpieczyć tyły. Natomiast gdyby się zdarzyło, że potem będziemy musieli tę pomoc uruchamiać, będziemy się indywidualnie kontaktować z Wami, prosząc o to, żeby ten strumień pieniędzy uruchomić. I będziemy też podawać konkretną rodzinę, dla której to idzie, żebyście mieli też łączność taką bezpośrednią i łączność modlitewną. Myślę, że jesteśmy w stanie to zrobić tak, żeby jak już będzie rzeczywiście trudno, to żeby ta solidarność się uruchomiła. Ale musimy już teraz o tym myśleć. Kryzys może przyjść za 3-4 tygodnie, 2 miesiące. Jak zaczniemy o tym myśleć teraz i się przygotowywać, to będziemy gotowi potem na pomoc natychmiast, jak się będą pojawiać potrzeby. Bardzo Was zatem proszę o to, żeby to żeby to rozważyć. Kolejna sprawa, która jest oczywiście ważna bardzo, to jest modlitewne wsparcie tych wszystkich, którzy walczą z wirusem, czyli modlimy się bardzo mocno za pracowników szpitali, za ratowników medycznych, za administrację szpitali, za tych wszystkich, którzy w jakikolwiek sposób odpowiadają za decyzje związane ze wszystkim tym, co dotyczy służby zdrowia. Liczba chorych nam rośnie. Nie wiemy, jaki będzie scenariusz. Wiemy na pewno, że ci ludzie pracują w tej chwili pod bardzo dużym stresem, bo raz, że sami są narażeni na zagrożenie związane z zakażeniem, dwa, mają rodziny, czasami starszych rodziców, boją się potężnie przeniesienia wirusa do swoich bliskich i spowodowania jakichś poważnych konsekwencji dla swoich bliskich. Módlmy się za nich głównie o to, żeby byli wolni od lęku i mieli pokój serca. To jest w tej chwili jedna z ważniejszych rzeczy, myślę. No i na koniec bardzo was proszę, żebyście się modlili jedni za drugich. To jest niezwykle ważne, żebyśmy wszyscy w tym czasie jednak niezwykle trudnym nie zaczęli się zapadać w lęk, nie zaczęli się zapadać w beznadzieję, nie zaczęli się zapadać w egoizm, który patrzy tylko na siebie. Prawdopodobnie trzeba podejść do tego jak do zadania. Stanęło przed nami mnóstwo wyzwań i możemy teraz uruchomić miłość bliźniego, przyczepić się do miłości Boga, przyczepić się do sakramentów, złapać Chrystusa poprzez modlitwę i zacząć dbać o bliźnich. To jest ten moment. Tu się wypróbowuje wytrwałość i wiara świętych. Jestem strasznie poważny. Nagrywam to w Prima Aprilis. To jest 1 kwietnia i puszczę to dzisiaj. Ale to nie jest Prima Aprilis. To jest ten moment, kiedy albo okażemy się uczniami Chrystusa i pokażemy światu, że jesteśmy wiarygodni w miłości, albo możemy zamknąć sklepik z napisem Kościół. Bo jeżeli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? I ostatnia już naprawdę sprawa dotycząca Triduum Paschalnego. Chciałbym, żebyście mieli pewną pomoc w przeżywaniu też takim duchowym tego Triduum. Rekolekcje odbyliśmy już, więc rekolekcji nie będę powtarzać. Ale chciałbym wam trochę dopomóc w ten sposób przynajmniej, że przygotuję komentarze takie wprowadzające do poszczególnych dni Triduum Paschalnego.
Będą dostępne na naszym kanale, tak żebyście mogli wejść mocniej w tajemnicę męki, śmierci i zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa i przeżyć ją, tę tajemnicę, tak aby ona zaowocowała w was życiem. To mówiłem ja, wasz Farosz. Miejcie dobry dzień, miejcie dobry tydzień, miejcie dobre święta. Wszystkiego dobrego.